Ochrona przed złym okiem. Szeptucha z Wygizdowa. Była taka wieś na końcu dróg, gdzie brzozy strzegły domów, a wiatr niósł tylko to, co dobre. Pewnego wieczoru przyszła do niej młoda dziewczyna. Usiadła w progu, oczy miała pełne łez. „Baba, wszystko ze mnie schodzi. Ludzie się tylko patrzą, a mi siły brak”, powiedziała. Szeptucha spojrzała, nie pytając wiele. Wzięła dziewczynę za rękę, posadziła przy piecu i szepnęła: Zazdrość niech ślepnie, jad niech opada, złe spojrzenie w próżni przepada. Kto wzrokiem mi szkodzi, temu lustro stawiam. Nic z mego światła dziś nie dostawiam. Światło mnie chroni, duch mnie otacza, niech każde złe oko własnym jadem płacze. Zamykam dostęp, gaszę spojrzenia, niech moc boska w mym polu się zmienia. Jestem światłem, jestem ochroną. Niech zły wzrok wraca z powrotem koroną. Dziewczyna słuchała i czuła, jak ciężar z niej spływa, jak ciało wraca do siebie. Szeptucha dodała: Noś małe lusterko, najlepiej srebrne zawsze. I te słowa mów je trzy razy przed snem. Nawet szeptem, nawet w myślach. Morał? Nie trzeba rzucać zaklęć na świat. Wystarczy postawić lustro i czasem powiedzieć nie w ciszy. Bo siła nie zawsze krzyczy.